Dzień dobry, witam. Ogólnie przyznam się, że jestem bardzo wkurzony i to bardzo, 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 bo przed chwilą nagrałem prawie, nie wiem, no może prawie 20 minut, wiadomo, bez montażu. 20-minutowy film z Dying Lighta, który się kuźwa nie zapisał, ponieważ nie miałem miejsca na dysku, więc nagrywam drugi raz. Ogólnie powiem tak, nie piszcie do mnie, proszę. Ominęło mnie was, <laughs> znaczy się, po prostu to, że poszliśmy po antyzynę. On tą antyzynę spalił i powiedział, że tak naprawdę nie było tam nic, bla bla bla, bo to GRM ukazało i teraz musimy iść do Raisa, czyli tego złego typa, spróbować wejść z nim układ, żeby tą antyzynę załatwić. No i to tyle w skrócie. No i gonili nas jeszcze te nocne potworki, no ale to już tak, never mind. Ale ogólnie tak super się nagadałem, no opowiadałem i w ogóle postarałem, a szkoda gadać po prostu, szkoda gadać ludzie. I muszę teraz, w sumie i tak bym nagrywał kolejny odcinek, no ale sam fakt.
Jak tam? Nadal boli?
No dobrze, fajnie Dawid, biegaj sobie w kółko. Jasne. Ej, ale powiem wam, że trochę mi się zepsuł humor przez to, że mi się tamten odcinek nie nagrał. Bo ja się tak starałem, tyle gadałem, a teraz jak pomyślę, że znów może mi się wyłączy, to się naprawdę tak wkurzę, że
Crane, czy mnie słyszysz?
Jade, słyszę cię.
pierdzielę.
Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane.
Spoko, jestem odważny chłopiec.
To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
Tak odważny, że wyszedłem w nocy. A przynajmniej dostaniemy podwójne punkty. To się liczy.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Jak się bawić, to na całego, prawda? No a jak?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy.
Daleko to w ogóle jest?
Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam.
Nie wiem. Chyba nie. O, dobra, widzę tego gnoma, że tam jest.
Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to.
To tam nie idziemy w tą stronę.
Amir wiedział, jakie jest ryzyko.
Dalej mi ta jedna słuchawka nie działa.
Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Super. Więc w sumie ja nie słyszę, co oni mówią, ale udaję, że słucham, ale w sumie nie udaję, że słucham, bo i tak
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze.
gadam jak pojebany.
Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Takie życie. Tak to jest i bywa w życiu. Pamiętajcie. Nie wiem. <laughs> Przedstaw się Raisowi. Siema, jestem Dawid. A ty, jak masz na imię? A no tak, przecież on ma na imię Rais, dobra. Nieważne.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem.
Dobra, ja idę normalnie na luziku do nich.
Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Masz strzał. Wow, ile punktów piękny to było.
Nie strzelaj!
No i co mnie wyzywasz od razu?
Przyszedłem spotkać się z Raisem.
Ja tu tylko przyszedłem tak sobie poznać ludzi, bo jestem fajnym typkiem, który lubi poznawać ludzi.
Wysłał mnie Brecken.
Dobra, czego on kurna chce?
Wcale nie.
Przyszedłem dobić targu.
Jakiego to?
Jakiego targu?
Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Na pewno nie twój interes. Dobrze, dobrze.
Dobra, przepuśćcie go. To może być nawet zabawne.
Dobra, tak sam wskoczę, co tam się będę bawić. Welcome, friend. Welcome, welcome. To jest on?
Jak długo się przyjaźnimy, Osman?
No, to jest on. Siema, siema.
Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Fajną mamaczetę chciałbym taką.
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa?
Środkowa.
Lewa! To była moja lewa czy twoja lewa?
Sukin kot.
Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Szukam przyjaciół.
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie.
Ale madziarki.
Przycisnęło was. A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi? Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
Gadaj z Karimem.
Mogę zrobić coś innego.
To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Rozumiem.
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
Dobra, ja se. O, mogę wziąć tą maczetę, proszę, dajcie mi ją. A może rękę też mogę wziąć, jak w Rezydencie. Super, mogę wziąć. A tą rączkę mogę? Proszę. Nie, nie mogę. Szkoda. Fajne. Na pamiątkę ja bym wziął. A co?
Gówno.
Co ty powiedziałeś? Do mnie tam mowa, ziomek? Zobacz, jak ty wyglądasz w ogóle. Jakby ci się ktoś zesrał na mordę.
Chcesz do nas przystać?
Bez jaj. Siema.
Jesteś wreszcie. Rais mówił, że przyjdziesz.
To jak on ci to powiedział, jak...
Jestem Karim.
Crane.
No dobra, to przecież są takie coś jak walkie-talkie
Amerykanin. Mam wujka w Stanach.
Jestem z...
Dobrze.
Czyli gdzie dokładnie?
albo coś tego typu.
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłącz. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub...
Jak to zrobię, dostanę?
To umowa między tobą a Raisem. Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu.
Dobrze, spoko. Ja to zrobię, bo jestem super parkurowcem. Wy takiego nie macie, niestety my w wieży tak potrafimy, nie to co wy. No więc...
Skontaktuj się z GRE. Już mam ich dosyć, nie lubię ich. Nie chcę się z nimi kontaktować. Ale za to ciebie pobiję. Oj, co ty chciałeś? Naskoczyć chciałaś, tak? A to chłopak, chciałeś, sorry. Taki jesteś. No, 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 nie ma takich rzeczy. Ze mną się tak nie robi. O Jezu, te długie, co jest? Duże byki. Chyba mnie zauważyły. Znaczy może nie zauważyły, ale usłyszały. Dobra, wskakuj, chłopie. Dzwonimy. Naszym zbitym... Nie wiem, co to jest. Nie wygląda za bardzo jak telefon w sumie.
Crane.
Znaczy, są takie telefony.
Raportuj.
Spotkałem Raisa.
Ale bardziej mi to wygląda na walkie-talkie, ale wiem, że to jest telefon.
Nie ma wątpliwości, że to Sulejman. To psychopata. Z bezwzględnego polityka zmienił się w pieprzonego watażkę.
Sulejman.
Czy wie, że pracujesz dla nas?
Nie, wziął mnie za kolejnego gościa z wieży. Właśnie odwalam za niego brudną robotę, za którą ma mi dać antyzynę.
Zrozumiano. Dalej wykonuj jego polecenia.
No dobra, skończ pierdzielić.
Pamiętaj, potrzebujemy tego pliku.
Super. Bez odbioru.
Dobra. Znajdź Jezu, co jest ze mną? Naprawdę. To już chyba za późna godzina, żebym ja nagrywał. Znajdź antenę. Nie dość, że mylę słowa, to jeszcze
Hej, Capone, jesteś gotowy?
Co dokładnie mam zrobić?
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny.
strefa kwarantanny.
Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
Co my możemy o tym się wypowiedzieć? Ich kwarantanna była trochę gorsza niż nasza.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Bo mi tam kwarantanna pasowała, nakupowałem sobie pełno gier i grałem, nie?
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
Spoko luz. I tak nie wychodzę z domu, nawet jak nie ma kwarantanny. A jak wyjdę, to najdalej do sklepu.
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć. W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz włącznik.
No dobra. Ogólnie popełniliśmy jeden wielki błąd. Jest to taki błąd, że kuźwa jest noc. Chyba jeszcze jest noc. A my musimy pokonać tego dużego byka i pełno smerfów. Ale ja jestem koksu, przecież mi się to uda. Tylko muszę trochę się... Napraw sobie broń. Na spokojnie, mamy czas. Uj! Już nie ma nocy, dobra. A, ucho mnie swędzi. Fucking shit. A, muszę się podrapać. No dobra, chodź tu już, weź, już spadnij. Szalejesz, chłopie, szalejesz. Ile mam życia? Dobra, ładnie. Swoje własne minionki pokonujesz. Dla mnie lepiej. Papierosy. Oj! No nie, weź idź. Ja tutaj walczę z swoim starym.
Wszystko wybucha, no, przywołuj ich dalej, tak, super. Zaraz ich tu będzie multum. Ty jesteś takim downem. Ja mam chyba petardy, nie? Ale dobra, już go pokonamy. Jak zacząłem, to skończę. No ale czemu ty się... O, ma taką maseczkę jak ja. Nie podoba mi się to. Czy ja mam coś... Spadaj. Ej, nie pamiętam, jakim przyciskiem się zmieniało te takie, żeby na petardy. Fuck. No leż już. Umrę. Idź już spać. O, ale to było dobre. Aż mu główkę <laughs> wyjebało mu główkę. Jeps, jeps, jeps. Ja go walę 1500 razy, on mnie wali raz i lecę jak szmata, nie? No. Super! Jeszcze jakaś żaba musiała się wpikolić. Podwójny, zaraz. Double win to jest tak zwany.
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie
Powiedz, że jeszcze nie mam... Dobra, czekajcie ludzie, trzeba to naprawić, tak nie może być. Tutaj tak, weźmiemy sobie tutaj ten zardzewiały nóż, bo mi się podobał. Klucz nastawny. Gaz rurkę do... No, szału w ogóle nie mamy w tym ekwipunku, że tak powiem.
zżyga.
Ja chcę ten tasak. O, zajebiste. Podoba mi się. Chciałbym takie w prawdziwym życiu. Żartuję. No, czemu? Ja robię unik. Mi to nie wychodzi. No jeszcze... O kuźwa, 6 HP. 6 HP, dobra. Weź, bo ty tutaj mi plujesz w ogóle jakimś jadem i przez to się tak dzieje. No. Czemu on dalej chodzi? Idź. Już mnie wkurza powoli. No, wzrost poziomu siły. Ile można żyć, chłopie? Powiedz mi. Ty jesteś niezniszczalny. No, myślałem, że go pokonałem, ale to tylko ta smerfka. Leż. No i ja leżę. Ulecz się. Leż, rozumiesz?
W końcu, ile można mieć życia, chłopie? Ja rozumiem, że jesteś jakiś ultra kuźwa bossem, ale bez przesady. To, że jesteś taki duży, nie znaczy, że jesteś lepszy. To, co powiedziałem, trochę nie miało sensu. Wow, ile paczuszek, pięknie. 6 zł, czy tam groszy, euro, dolar. <laughs> Dobrze. Ja tu tylko prąd naprawić przyszedłem, wiecie? Żebyście światło mieli i dobry zasięg telefoniczny. Związki na odległość, wiecie, o co chodzi. O, a my mamy wytrych? I pewnie mi się to nie uda. Było, było. Dobra, jeszcze milimetr. Wow! No jestem w szoku, powiem wam. Spróbujemy jeszcze raz. Może mi się znowu uda. Milimetr. No i pięknie! A to był trudny level. Proszę bardzo, powinniście teraz mi napisać: wow, super Dawid. Jesteś wielki.
Dobra, włączone.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
A ja mam jeszcze wejść tam. Lubię parkury, więc dam radę. Grało się w Mirror Edge? Czy jakoś tak. Dziękuję. Warto bekać, pamiętajcie. Bekanie jest bardzo zdrowe. To znaczy, że wam żołądek pracuje. Jeszcze wyżej. O, a to sobie coś weźmiemy. Ostrze, super. Idziemy dalej. We gonna right. Right, we gonna left. Left. Oj, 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 trochę na boczek nam się zeszło, ale to nic. Nie, nie, nie. O, dobra, myślałem, że spadnę. Ej, wiecie co, głodny jestem. Jak skończę ten odcinek nagrywać, idę jeść. I dopiero potem zmontuję. I zrobię miniaturkę. O, ale bym taką sobie kanapeczkę dobrą zjadł teraz. A potem jeszcze zapalił. I wypił ciepłą herbatkę. Oj, Dawidku. O, pani tutaj na staniczku się opala chyba w takich wysokościach. To będzie czarny machoń. Ciśnij! Pięknie.
Szlak by to.
A tu nic nie ma.
Harim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma do czego włączać.
Oszukałeś mnie.
Cholera, tego się obawiałem.
Mhm, jasne, na pewno niedaleko.
Dobrze, przejdź do następnej wieży.
Już to widzę.
Jest niedaleko stąd. Zjedź po linie i kieruj się na wschód.
Patrzę na...
Zobaczysz ją.
O fuck, wyszło mi już tyle minut. Dobra. To kończymy ten odcinek. Trochę się wkurzyłem, ale no nagrałem. Mimo wszystko. <laughs> Więc na razie cześć i czołem. Wiecie, o co chodzi, że czołem, nie? No.